Też tak miałaś?
Dla mnie też byłeś niemiły, tak, bo ja...
Prawda?
Wow, ale wychodzi, super!
Tak, bo...
Witamy w podcaście.
Cześć!
Cześć! Dzień dobry!
Cześć!
Dzień dobry.
Manko.
Nazywamy się Teatr Improwizacji Improkracja, szanowni państwo, i dziś będziemy robić dla was podcast.
Ej!
Dobrze mówię?
Bardzo dobrze mówisz.
Dobrze.
Mhm.
Tak, słuchajcie, czym jest podcast?
Trochę to trzymamy w tajemnicy, prawda?
Trochę tak. Ale teraz jak już słuchacie, to już nie.
Bo który mamy rok? 2018, nie? Jak teraz, jak to wypuścimy.
Uuu, tak.
<laughs>
Czyli już wyglądamy wtedy na trochę starszych.
Patrzcie, nie ma pandemii jeszcze, nie?
Nie ma pandemii, dokładnie.
Nie ma pandemii, faktycznie, faktycznie. Więc nie mamy maseczek dlatego. Tak, słuchajcie, tak, robimy podcast dla was. Stwierdziliśmy, że mamy tyle rzeczy do przekazania, ciekawych dotyczących nas, życia i w ogóle. I chcieliśmy się, tak, podzielić, tak.
I o tych rzeczach chcemy ze sobą pogadać, że tak.
Mało się spotykamy, więc chcemy pogadać.
Bardzo, bardzo lubimy ze sobą gadać.
Totalnie.
I chcemy jakby tak, no nie mamy piwek, ale żeby to było tak, jakbyśmy wyszli sobie na piwko i sobie gadali ze sobą.
Tak. W skrócie w ogóle czym się zajmujemy, dla osób, które nas nie znają. Jesteśmy teatrem improwizacji, tworzymy spektakle komediowe na żywo, przy udziale publiczności, ale zajmujemy się też różnymi innymi rzeczami. Na przykład piszemy rzeczy
Komediowe.
komediowe głównie.
Na przykład też czasami jemy też na przykład.
Jemy.
Robimy różne rzeczy, prawda?
Pracujemy w różnych miejscach.
Jeździmy komunikacją, ale też autem.
Tak, ale głównie gramy tutaj właśnie w Vertigo, takim pięknym klubie jazzowym w Wrocławiu. Zapraszamy.
Tak.
I tak, i dzisiaj chcemy z wami po prostu, w sensie wam poopowiadać parę rzeczy.
Słuchajcie, pamiętacie w ogóle pierwszy nasz wspólny występ albo moment?
No tak, to było niedawno.
2011 rok.
<laughs> Czyli 7 lat temu, tak, Michał?
No bo z Piotrkiem i z Natalią wspólny mieliśmy
No ale nie, chodzi mi o pierwszy na scenie.
Bez ciebie.
pierwszą scenie w ogóle?
No nie jako, wiesz, nie jako improkracja.
Ever?
Ogólnie, kiedy pierwszy raz ze sobą
A.
A.
zagraliśmy, kiedy się poznaliśmy ze sobą, nie?
A, ojej.
No to no ja pamiętam, jak poznałem Artura, nie? Bo poznałem Artura, przychodząc na warsztaty w październiku któregoś tam roku, nie pamiętam.
W ogóle poznajmy się, to jest Piotrek,
2015.
Cześć.
to jest Natalia, to jest Michał,
Cześć.
Hello.
to jest Tomek, a jestem Artur, tak już Piotrek powiedział.
Cześć.
Tak.
Tak jest.
Jeszcze jest z nami Asia, Anka, Kuba, ale ich dzisiaj nie mam, na następnym razem.
Tak.
Będą. No i co? Poznałem Artura przez warsztaty. I wkrótce potem poznałem Natalię. Kiedy poznałem was, nie mam pojęcia. Nie pamiętam, jak to się stało, nie?
No właśnie.
Myślę, że Tomka też mogłeś poznać na warsztatach kiedyś.
Nie, ja myślę, że my się poznaliśmy na jakimś wieczorze akademii albo na jakimś graniu, coś takiego.
Być może. Albo po prostu po którymś spektaklu Artur mnie zapoznał z wami, nie? A to jest Piotrek, coś uczył,
Możliwe, że tak było.
a to są mistrzowie, co już umieją.
Ja się z Tomkiem znam już od liceum, więc widzieliśmy się już wielokrotnie na scenie. W
Widzieliśmy.
A gdzie?
różnych formacjach kabaretowych.
A co robiliście?
No zaczynaliśmy w kabaretach różnych.
O, pamiętam te czasy.
Tak, bo my jesteśmy z 12 liceum ogólnokształcącego i on...
Tak.
Liceum Geniuszów.
Dziękuję, że to powiedziałeś.
Geniuszy?
Kabaretowych, na pewno.
Geniuszy.
Geniuszów.
Dlatego tam nie chodziłeś, stary.
Geniuszów.
Nie?
Tak jest!
Proste.
No i myśmy się poznali w kabarecie. W ogóle ja przyszedłem do dwunastki przez Michała, przez tego to pana. Michał
To ja.
Wow.
Michał miał długie włosy.
miał długie włosy, miał brodę już chyba, a może nie, jeszcze nie miał brody.
Nie miałem brody, nie.
Ale pamiętam, że przyszedłem po gimnazjum na dni otwarte do dwunastki, bo chodziłem po wielu licach i wszystkie były spoko, ale coś, co mnie zachwyciło w dwunastce, to jest po prostu to, że uczniowie grają w kabaretach, które są naprawdę śmieszne. I wyskoczył Michał przebrany za supernianie i miał
Naprawdę śmieszne. Dziękuję, że to powiedziałeś.
sketch, gdzie był supernianią i była jakaś ofu muza i że dzieci coś rozrabiają, on robi jakiś kung fu na scenie i miałem takie, kurde, jeśli tutaj robi młodzież, w cudzysłowie, takie rzeczy, to ja chcę tu być.
Tak. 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 To był wysoki poziom liceum. W sensie artystyczny, tak.
Wysoki poziom kabaretu licealnego.
Tak, to prawda. Ja też was wtedy poznałem.
Ja Artura poznałem gdzieś tam też właśnie w kabaretowych rzeczach, a potem pamiętam, jak Artur robił mi warsztaty, mi i jeszcze Rysiowi, i jeszcze i komuś innemu, na Księżu Małym w takiej starej
Tak, pamiętam.
sali, tak. I tam pierwsze szlify, pierwsze rzeczy pamiętam, jak przychodziłem jeszcze mojej wtedy ówczesnej dziewczynie, teraz żonie Dominice, właśnie się mówiłem, jak jestem zachwycony tymi warsztatami, jak mi poszło dobrze, jak poszło źle, każde słowo, które improwizowałem, analizowałem, czy powiedziałem dobrze, czy nie, nie?
Tam... O. Ojej, ale super. Ojej.
To było fajne.
W ogóle też beka, bo ja też mniej więcej w tym samym czasie ich poznawałem, tylko zostali przeprowadzeni przez <laughs> naszego guru kabaretów, dwunastkę.
Wychowawcę, tak? Wtedy?
Tak.
Tak, przez Łukasza Iwaniuka, którego pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
W sumie bez którego byśmy się nie poznali.
Byśmy się nie poznali.
No, to prawda.
By nie było improkracji. To pamiętam, że jak wy przyszliście robić nam warsztaty, to ja przez chyba gruby rok albo nawet dłużej mówiłem do ciebie, panie Arturze, i do Asi, pani Asiu.
Możliwe.
Proszę pana, czym ja mogę zagrać w tym sketchu?
I to nie...
Proszę pani, czy ja to dobrze robię?
Możliwe, że tak było.
Kiedy ja mogę w końcu zacząć wam po imieniu mówić? Kiedy to
<laughs>
No wiesz co, poczekajmy jeszcze chwilkę, momencik.
się zmieni? Kiedy się wchodzi na ten etap?
Momencik. A ja pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem Piotra i Natalię, to jeszcze skończę swoje. Był to jeden z którychś występów Irgi i byłem zachwycony. To było w klubie Proza i miałem takie coś, że no, byłem wstrząśnięty, jakie to było fajne. Bardzo się dobrze wtedy bawiłem na tym wieczorze. I miałem takie, kurde, widziałem jakby improkrację, tak, no widziałem jakby lustro, tak, jakby tego, co znam z chłopakami, to właśnie widziałem w was to samo, co w nas. To było super.
I ciebie to rozwaliło. Spojrzyłeś w lustro i cię to rozwaliło.
Rozwaliło mnie to, nie? Tak, rozwaliło mnie to, po prostu na deski.
I w sumie to jest komplement dla ciebie, Michał.
Nie, nie, o Jezu.
Żartuję, żartuję, żartuję.
Come on, no nie, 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 no to było super, to było mega.
Nie no, wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi.
Spoko.
Ja was poznałem, Piotrka i Natalię, chyba na warsztatach. Chyba.
Tak, w tym samym czasie tak naprawdę, bo w ogóle my chyba zaczęliśmy już warsztaty i ty powiedziałeś do Piotrka, żeby przyszedł na wtorki.
Tak. I to było...
Bo ja dołączyłem w ogóle na ostatnią chwilę. Już chyba były to trzecie zajęcia czy coś.
Tak. Tak.
Ja dołączyłem do grupy czwartkowej i się okazało, że tam jest za dużo osób, nie?
Czwartkowej.
I ty mi mówisz, żebym przeszedł na grupę wtorkową. A ja mówię, we wtorki nie mogę, bo mam inne zajęcia. No ale jak mi powiesz, że nie mam wyjścia, no to stamtąd zrezygnuję. I ty mi powiedziałeś, no to nie masz wyjścia. <laughs>
Artur powiedział, zaufaj mi, założysz super grupę z tymi ludźmi i posłuchaj.
No, w sensie powiedziałeś, no to proszę, prosiłbym cię, żebyś przechodził na wtorki, nie? Jakby miałem takie, dobra.
I dzięki temu, że Artur był trochę takim jakby niemiłym człowiekiem, jakby spotkałeś bardzo miłych
Ale
Ale czekaj, czekaj, a może był stanowczy po prostu?
ludzi.
dla mnie też tak było.
Nie, może był niemiły.
Też tak miałaś?
Dla mnie też byłeś niemiły, tak, bo ja...
Naprawdę?
Wow, ale wychodzi, super!
Tak, bo
Bum, bum, bum!
Witamy w podcaście.
<laughs> A teraz się zaczyna.
było coś takiego, że my mieliśmy sobie wybrać dzień tygodnia jakby. I ja napisałam, że piątek mi najbardziej pasuje. I ty mi odpisałeś, że jesteś jedyna, która chce piątek.
Okej.
Ale czy to było niemiłe, czy to po prostu była prawda?
No, Artur, ja wiesz co, teraz myślę, że po tylu latach jakby ten żal minął, prawda?
Cienka granica jest.
Ale wtedy...
Słuchajcie, bardzo was przepraszam, jeśli tak to odbieraliście, ale nie miałem żadnej, absolutnie żadnej nutki złości w tych rzeczach, które wam mówiłem.
Nie, znaczy, nie, ja nie odebrałem tylko, że jesteś niemiły czy coś. Ja jakby to kumałem, że po prostu była dysproporcja w liczbach i trochę nie miałeś wyjścia. Ja dołączyłem na samym końcu, więc trochę musiałem się podporządkować pod warunki. I ty mi po prostu jakby powiedziałeś otwarcie, że proszę w takim razie, żebyś wybrał, nie?
A ja oczekiwałam indywidualnych zajęć.
No.
Tam była w ogóle taka dziwna grupa, że były normalnie, grupa się zaczęła, były zajęcia i na przykład na czwarte wpada <laughs> ktoś i mówił, i na przykład mówi, no to jestem. Na czwarte jest na przykład zajęcia, nie?
Tak.
Ja tak mówię, ale a wcześniej było zapisy mailowe i tak dalej, i tak dalej, nie? Ja mówię, ale o co chodzi?
To był Rafał Kędzia.
I był jeszcze jakiś jeden gość.
To był Rafał Kędzia. Tak?
Był jeszcze jakiś jeden gość, który wpadł, Kędzia też, Rafał, pozdrawiam, ale wpadł jeszcze jakiś jeden gość, on mówi, a okej, ale jakby w sensie nie było żadnych zapisów.
Okej. No.
A skąd wiesz w ogóle tych zajęć? On mówi, że od jakiegoś Ryśka, czy Rafała, czy Roberta. Ja mówię, a ja nie znałem żadnego. Mówię, ale to jest ktoś jakby, ktoś, a kto to jest? A on mówi, on teraz śpi.
Okej.
I miałem takie, nie.
No nie zadzwonisz do typa, bo śpi, no.
No śpi, nie możesz tego wyjaśnić.
Nie potwierdzisz.
I to było bardzo dziwne i dlatego tam wtedy z tą jedną grupą się zrobiły takie, że po prostu było dużo, nie wiem, ale to było bardzo, bardzo dziwne i metafizyczne i bardzo śmieszne.
Bardzo fajne.
No, w każdym razie to, że jakby, można powiedzieć, wymogłeś na mnie tę decyzję, spowodowało to, że się poznaliśmy właśnie z Natalią i z całą resztą.
Jezus Maria.
I dzięki temu powstała nasza grupa.
To była bardzo dobra grupa tak w ogóle.
Która się nazywa?
Jedna z lepszych w Akademii Improwizacji.
Aha, nie, aha, bo mówisz o tej grupa, że
Naprawdę.
Grupa warsztatowa, no.
grupa, okej.
Naprawdę. Ja miałem super przyjemność z wami mając zajęcia. Zawsze było mega, mega szybko chemię też złapaliście w sobie gdzieś tam.
Cudnie nam się... Tak.
I przez to też lepiej się uczyliście, mi było super fajnie was oglądać. To było naprawdę rewelacyjne.
No, my w ogóle...
Natalia, Piotr, czy to wam trochę rekompensuje żal, który mieliście potem?
Trochę tak.
Ale naprawdę, mówię zupełnie serio.
Tak? Okej.
My w ogóle chyba po jakichś 2-3 miesiącach zaczęliśmy się spotykać w tym samym gronie sami i robiliśmy dokładnie to samo, co ty z nami robiłeś, tylko po prostu robiliśmy tego 2 razy więcej, nie?
Spotykać, tak, pamiętam. Tak. Super. Może dlatego też lepiej się
I w zimnej sali
W zimnej
uczyliście przez to.
bez kaloryferów.
sali, bez kaloryferów, tak.
To lepiej się pewnie przez to też uczyliście. Super.
Tak, tak, no zajebiście było.
Wygrało.
Było super, naprawdę.
A ja pamiętam, że Piotrek pierwszy raz zobaczyłam i mieliśmy akurat wspólne ćwiczenie i tam mieliśmy zadawać jakieś pytania i właśnie się okazało, że Piotr miał dziewczynę w Legnicy, a ja jestem z Legnicy i jakby już
O, tak.
No i
od razu było wiadomo.
Miłość miasta.
No.
No, to tak w skrócie o nas.
No tak, tak się poznaliśmy.
Tak jest.
<laughs>
Ludzie. <laughs> A ja też nie pamiętam jakby jak was poznałam, bo Artura wiadomo, a to chyba było na zasadzie właśnie, że przychodziliśmy na tę improkrację i wy gdzieś czasem wyszliście na piwko,
Tak.
Mhm.
ale szybko wracaliście do domu. No nie wiem, coś takiego, że...
Mhm. Może tak było.
szybko wracaliśmy.
No tak, no.
A, no i zobaczcie, kwas.
No i co?
Jest kwas.
Nie, nie ma kwasu!
No jasne.
Nie ma kwasu! Z tobą jest, z nimi nie ma.
Jasne. No tak.
<laughs>
<laughs> I co, gramy już razem od 10 lat właściwie.
O.
10 lat już na scenie.
Tak.
Nie 11?
No, pierwszy występ tak, w 2011 roku.
A na scenie 10.
Tak.
Czy my mieliśmy 10. urodziny na scenie w czasie pandemii, czy
Będziemy
Ale
będziemy mieli?
mieli teraz w tym roku.
jako improkracja, czy jako forma?
Jako improkracja.
Okej.
W październiku.
Nie, bo w sumie jako forma około komediowa to jesteśmy dłużej. Wy to w ogóle
No, dużo, długo,
Ja
dłużej,
długo, długo.
od 2006 roku jestem.
ty też dłużej.
Ja od 2008.
A ja od 2000 w takim razie 9.
Ja od właściwie 94, jeśli liczyć, że grałam stonogę, głowę stonogi właściwie.
A potem miałeś przerwę taką dobrowolną, tak?
Na rynku pracy.
Tak.
Odcinała kupony po prostu.
Tak.
Zagrałem stonogę. No.
Ojej.
Ojej, to było super, to było super.
Zajebiście. Nie, no to ja też w podstawówce, kurczę, grałem w drugiej klasie podstawówki, grałem Kłapouch, czekaj, nie. Graliśmy o dwóch takich, co ukradli księżyc i ja grałem osiołka Patałacha przez 2 L i on w ogóle miał to L takie lwowskie i miałem piosenkę, pamiętam, śpiewałem Patałach przez 2 L.
A. O, <laughs> wow.
Tyle pamiętam z tej roli.
Ale nie w ogóle teraz sobie myślę, że to jest super, bo my z tym spektaklem zagraliśmy jakby w Teatrze Modrzejewskiej w Legnicy, normalnie
Wow.
Zajebiście.
na tym wielkiej scenie.
Wow.
No.
I jakby wtedy myślałam, że po prostu tak się należy, tak?
No ej.
Wszystkie dzieci grają w teatrze na tej scenie. A teraz z perspektywy czasu myślę, kto tak w ogóle je wpuścił te dzieci
Dokładnie.
Tak.
tam? Niesamowite to było.
No.
Szanowni Państwo, tak w skrócie o nas, mniej więcej. Zajmujemy się graniem głównie, poznaliśmy się w takich sytuacjach różnych. Ja jestem niemiły, reszta jest spoko.
<laughs>
I w zasadzie chyba tyle na sam początek.
Tak jest.
Dodałbyś coś, Tomku?
Tak, że tyle.
Myślę, że to już wyczuliście, ale poza tym, że łączy nas scena, no to łączą nas też po prostu kumpelskie relacje.
Jesteśmy przyjaciółmi, nie boimy się tego powiedzieć.
Tak, myślę, że można tak powiedzieć totalnie i spędzamy też trochę poza tymi służbowymi relacjami, spędzamy trochę czasu ze sobą.
Tak.
I to chyba wszystko nas skłoniło do tego, że tak nam się fajnie gada, że może warto się tym podzielić, nie?
Tak. Tak, to prawda.
No.
To prawda.
Zaprosić was jakby do naszych rozmów, nie? W sensie, wiecie, gadamy sobie w
Tak.
Nie będą mogli z nami rozmawiać.
garderobie.
To będą mogli, można
No ja wiem, ale no to...
Ale przez
pisać maila albo coś później.
Tak, totalnie.
To jest rozmowa? Czy to jest wymiana, korespondencja?
Korespondencja.
Tak, możecie pisać listy, maile i tak dalej, ale...
Na improkracja@gmail.com.
Tak.
A listy do ciebie? Do Maślic?
Tak, spokojnie, na Stabłowice. Możecie pisać listy, tam <laughs> mieszkam.
Nawet nie wiesz, gdzie on mieszka, Artur.
Maślicę.
Dobra, okej. <laughs>
Też właśnie...
Jesteś jedyny.
Przyjaciele. Przyjaciele.
Przyjaciele, dokładnie.
Znaczy nie znam Maćka w ogóle od dłuższego. Michała! O!
O!
Aj, aj, aj. Bo też właśnie w ogóle nie macie szansy nas poznać prywatnie, tak? Bo zwykle widzicie nas na scenie i robimy tam mądrzejsze, głupsze rzeczy. Ale trzeba pamiętać, że to są jakieś postaci. A tutaj to jesteśmy my.
Mhm.
Tak, tu będziemy prawdziwi, mówili o swoich prywatnych, prawdziwych rzeczach. Będzie to czasami krępujące, zabawne, mądre.
Szczere.
Czasami też.
Zawsze. Zawsze szczere.
Zawsze szczere.
Obiecuję, że nie będę kłamał na tym podcaście.
<laughs>
Możemy sobie
Ja, Michał Gruz.
<laughs> Solennie obiecuję.
Przysięgam!